Może coś być z tego podania. To powinien być gol! Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Dalej. A zatem strzela, piąstkuje, niebezpieczeństwo oddalone. Może teraz dobrze dograć do partnerów. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Gol! Brawo Raków! Odjeżdżają rywalowi na dwie bramki. Znakomity występ. Ładne teraz zagranie za plecy obrony. I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. I teraz dobra okazja do kontry. Uwaga, groźnie! I tak, piłka w siatce! Mamy remis! A dopiero co mieli dwa gole straty. Ładnie, za plecy obrońców. Coś niesamowitego! Gol! Po odrobieniu strat wychodzą teraz na prowadzenie. Co za mecz!
Rzut oka na statystyki mówi nam sporo o paradoksalnej naturze futbolu. Jedna drużyna przeważa, ale musimy na chwilę przerwać.
Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Ben Lederman. Ivi Lopez. Czy da kibicom nadzieję? Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę. Luquinhas. Ładne teraz podanie. Kibice chcą strzału. Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle. Już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie 3 punkty za pewne zwycięstwo dwiema bramkami. Dobra robota.